Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedemnaście moda, który się nazywa Roughly Enough Items i dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, jak się tworzy różne y, itemy, po prostu y, receptury będziemy mieć na bieżąco. Y, no i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać z internetu sześć plików, do jednego moda sześć plików. Y, może nie, ten mod menu nie jest potrzebny, ale jest przydatny, bo przynajmniej widzimy, jakie pliki są zainstalowane. Ok, no także y, idziemy sobie teraz do internetu. Sorry za mój y, piękny głos, ale niestety alergia mnie dopadła dzisiaj i po prostu mówię tak, jak słychać. <laughs> Ok, wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. I to jest strona z pobieraniem Fabrica. Klikamy tutaj na Download Installer i stąd pobieramy plik. Następna strona, do której link jest w opisie do filmu, to jest strona z Fabric A P I. Zjeżdżamy sobie w dół do tego miejsca i tutaj szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście. Klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Kolejna strona, na którą wchodzimy, to jest właśnie strona z modem mod menu. On nie jest wymagany, ale tak jak wspomniałam, jest przydatny. Zjeżdżamy sobie w dół do tego miejsca, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście, klikamy na strzałkę w dół i pobieramy sobie ten plik. No i w końcu dochodzimy do y, strony, do której link jest w opisie do filmu, y, strony z y, Roughly Enough Items, czyli z R E I. Zjeżdżamy w dół do tego miejsca, klikamy, y, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście i klikamy tutaj na strzałkę w dół. No i przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z A P I do, do R E I. Zjeżdżamy sobie w dół do tego miejsca, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście i klikamy sobie tutaj na strzałkę w dół i pobieramy plik. I wchodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. Strona Cloth Config, A P I też do y, moda R E I. Zjeżdżamy w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście, klikamy na strzałkę w dół tutaj. Jak już mamy te wszystkie pliki pobrane, to musimy to zainstalować. No i co robimy? Klikamy prawym przyciskiem, tfu, klikamy R jak robak i jednocześnie przycisk Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam takie okno Run, czyli uruchom. Wpisujemy tutaj procent appdata procent, klikamy OK.
i pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming y, szukamy folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu kropka minecraft, szukamy folderu versions, wchodzimy do folderu versions i szukamy folderu jeden kropka siedemnaście. Jeżeli nie macie tego foldera jeden kropka siedemnaście, to musicie uruchomić y, Minecraft chociaż raz na wersji jeden kropka siedemnaście, to wtedy tutaj w folderze versions y, stworzy się Wam folder jeden kropka siedemnaście. jeden kropka siedemnaście, o tak. No i jak już mamy ten folder, to możemy zainstalować i najpierw instalujemy Fabrika, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Fabrika. Chwilkę czekamy, aż nam się tu uruchomi. Uruchomił się. Jest Fabric Installer. Tutaj nic nie zmieniamy, on jest już ustawiony na wersję Minecraft jeden kropka siedemnaście. Tutaj są wszystkie do wyboru możliwe. Ale nas interesuje jeden kropka siedemnaście, zatem to zostawiamy. Jest gotowy do zainstalowania. Klikamy Install i już po chwili jest zainstalowane z sukcesem. Klikamy OK, to zamykamy. Tutaj widać w folderze Versions jest, stworzył się nowy folder Fabric Loader. Zamykamy to i uruchamiamy grę. No i uruchomił nam się launcher i tutaj w tym miejscu mamy tutaj profil Fabric zaznaczony. Jeżeli by tutaj nie było w profil, profilu z Fabrikiem, to klikamy na strzałkę w dół i z, te, z podanych możliwych fa-, y, profili wybieramy sobie profil z Fabrikiem. Po czym klikamy Play, tu zaznaczamy OK, klikamy Play i czekamy, aż nam się tutaj zainstaluje Fabric. Tutaj się pokaże taki, o, jest. I tutaj to całe musi się zazielenić i wtedy y, nam się zainstaluje Fabric i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Fabric jest zainstalowany. Y, tutaj na razie nic nie możemy innego zrobić, także zamykamy grę i instalujemy pozostałe y, pliki. To znaczy znowu klikamy R jak robak i jednocześnie przycisk Windows, ten z okienkami, wyskakuje nam y, okienko Run, czyli uruchom. Wpisujemy procent app data procent, klikamy OK. Jest folder roaming, wchodzi, szukamy folderu minecraft, wchodzimy do folderu minecraft i tutaj podczas uruchamiania Minecrafta z Fabrikiem stworzył nam się folder mods w tym folderze minecraft. Zatem wchodzimy do folderu mods i przerzucamy wszystkie te pobrane pozostałe pliki do folderu mods. Mamy je wszystkie tutaj w folderze mods zainstalowane. Zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. No i launcher nam się uruchomił. Sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Fabrikiem. Jeżeli mamy, to OK, a jeżeli nie mamy, to yy, Yy, klikamy strzałkę w dół i stąd wybieramy profil z Fabrikiem, po czym klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i w końcu nam się uruchomiła strona startowa gry. Yy, wchodzimy w mods i mamy tutaj, że jest zainstalowany mod menu, czyli to, co nam pokazuje, to, co tu jest zainstalowane, i jest zainstalowane R E I. Yy, OK. Tworzymy sobie nowy świat, yy, tam peaceful sobie. Jeżeli, jeżeli chcecie dzięki temu, że macie moda R E I, pobierać sobie itemy z tego moda, a nie przełączać się na przykład zawsze na Creative, żeby pobrać itemy, to musicie tutaj zaznaczyć on, allow cheats on i, i, i jeszcze sobie weźmiemy skrzynkę, OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy świat. No i mamy sobie świat z piesełkami razem i, i, i cóż, cóż, cóż. Klikamy E jak ekwipunek i tutaj mamy moda R E I, jak widać jest, i tutaj sobie możemy klikać i patrzeć na wszystkie itemy, jakie są. Jak widzicie, jest dwadzieścia jeden stron. Możemy sobie kliknąć na item, żeby zobaczyć, jak się go kraftuje, ale tutaj musimy wybrać sobie, jak ma nam to pokazywać, więc taki sobie tutaj default zaznaczam i wybieram. No i, i teraz wiem, że żeby stworzyć yy, yy, te właśnie, yy, jak to się <laughs> nazywa? Boże, znaki, to, yy, to, to, to muszę użyć planki i stick. A żeby sobie zrobić takie coś, to muszę te kelpy położyć właśnie w ten sposób w craftingu. A crafting się robi bardzo prosto w ten sposób. Książkę się robi z papieru i skóry, a papier się robi z trzciny. A skórę się robi z czterech y, króliczych skórek na przykład. A taką y, y, buty z neteritu to się robi y, buty diamentowe w ten sposób i y, z y, tym, ze sztabką neteritu, a sztabkę neteritu się robi z neteritowych skarbów, skrapów i złota. A złoto się robi w ten sposób, że przepala się tutaj takie rzeczy. A teraz to już się chyba w ogóle sztabkę złota Jeszcze inaczej robi. O, z tego. Z gold, raw gold, ok. Się przepala w, w piecu, a piec się robi w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Do wszystkiego tutaj można dojść, jak co się robi. A to się w ogóle robi w smithing table, który się robi w ten sposób, a sztabkę żelaza się robi tak i tak i tak. O, i to się też przepala. Ok, czyli wiemy już, jak, jak sobie patrzeć właśnie na to, jak się co robi, czyli klikamy zwykłym lewym przyciskiem myszy na obrazek, na, na przedmiot i wtedy się dowiadujemy, jak on, jak go kraftować. A jeżeli chcemy wiedzieć na przykład, do czego służy dany przedmiot, na przykład co można wykorzystać, w, w czym można wykorzystać emeralda, to, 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 to wchodzimy w Options, Controls, chyba tak tutaj będzie, mam nadzieję. Nie ma. Nie ma, ok, czyli nie robimy tak w ten sposób, tylko E jak ekwipunek. I tutaj mamy takie, yy, taki yy, coś. Klikamy na to i tutaj yy, sobie są właśnie, o, żeby pokazało receptury, to musimy kliknąć R jak robak. To w momencie, kiedy, bo, bo tak to klikamy po prostu zwykłym lewym przyciskiem myszy i, i nam pokazuje. Jak tutaj jest takie szare to kółeczko, a jeżeli by było czerwone, to wtedy, żeby zobaczyć, jak to się kraftuje, to trzymamy nad tym strzałkę i klikamy R jak robak. I wtedy nam pokazuje właśnie recepturę. A żeby zobaczyć właśnie, do czego dany przedmiot użyć, to musimy kliknąć U. Czyli na przykład jeżeli chcemy wiedzieć, do czego służą emeraldy, to trzymamy nad nim nad strzałkę, trzymamy strzałkę nad emeraldem i klikamy U. I do tego możemy wykorzystać, żeby zrobić blok emeralda i ewentualnie jeszcze beacon nam... Aha, płacimy beaconowi emeraldem. O. No dobra, to zobaczmy, diament chyba będzie bardziej użyteczny. Trzymam strzałkę nad diamentem i klikam U. U. O, i diament można wykorzystać do takich różnych rzeczy. O, do tego i do tego jeszcze. W sumie też nie za dużo. Diament jest niepotrzebny. <laughs> Okej, no i teraz jeżeli bym chciała, potrzebowała sobie teraz pobrać taką diamentową siekierkę, którą się robi w ten sposób, no to, to muszę tutaj właśnie sobie kliknąć. Jest tutaj napisane Shift click to toggle cheat mode, czyli Shift i na to klikam i jest włączone teraz cheatowanie, czyli mogę sobie wziąć teraz ten kilofek albo to takie coś.
O, albo emeralda. I shift i klikam i wyłączyłam to i teraz już się dowiem znowu, jak jest, jak się to kraftuje. A jak to jest włączone, właśnie shift i klikam, jest włączone pobieranie itemów z R E I, no to jak chcę się dowiedzieć, jak się kraftuje, to trzymam strzałkę nad itemem, klikam R jak robak i się dowiaduję, jak się kraftuje. Okej, bo ja już przestaję <laughs> mówić, oddychać i w ogóle, także jak widzicie, mod działa. Ja kończę. Wypiszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie mój kanał i, i, i jeszcze jeżeli chcecie poradniki z wcześniejszych wersji Minecrafta, to zapraszam na zaprzyjaźniony kanał Craftstonesa. I tymczasem do jutra. Pa, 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 całusów sto dwa.